Dzień dobry, Yuki.
Ech. To tylko moja wyobraźnia. Przecież ona nie żyje.
Natsuno! Wszystko dobrze? Ledwo się trzymasz. Ło, wyglądasz okropnie, ziom.
Przenocujesz mnie?
Jasne. Tak się składa, że chciałem z tobą pogadać na pewien temat. <laughs> No dobra, chodźmy stąd. <laughs>
Gdzie są chłopcy?
Siedzą na górze u Toru.
Ostatnio nad często wpada. Nie ma innych znajomych?
Nie bądź taka, Aoi.
Szachmat.
Co?
Natsuo, wiem, jak bardzo chcesz wyrwać się z tej zapchlonej dziury, ale w końcu przemęczysz się tą całą nauką.
Cicho siedź. I przestań mówić mi po imieniu.
Wiesz, Natsuno, mam pewną prośbę.
To coś nowego. No co biega?
No więc, kojarzysz Ritsuko? Chciałbym ją zaprosić na przejażdżkę w ten weekend, ale za bardzo się boję. Czy mógłbyś być przy mnie, gdy będę ją zapraszać?
Ej! Czekaj! Czy to nie ta, z którą byłeś na treningu?
Tak, ale chcę, by tym razem to była randka.
Chwila, zwolnij! Weź to przemyśl na spokojnie. Ona jest od ciebie sporo starsza, nie? Ech, wybacz, ale to chyba nie najlepszy pomysł.
O.
No dobra, pójdę z tobą.
Naprawdę? Dzięki, bratku! Wiedziałem, że się zgodzi. <laughs>
To nie daję ci pozwolenia na mizianie, okej? Jestem serio zmęczony. Idę spać. Dobranoc.
Poczekaj chwilę, znalazłem dla ciebie drugi materac. Możesz teraz tutaj spać, kiedy zechcesz. <laughs> Więc nie zasypiaj jeszcze.
<laughs>
Shimizu?
Ojej, już śpicie? Nie mam co liczyć na pomoc w lekcjach.
To tylko Aoi.
Yuki! Widzę cię!
Shimizu.
Zawsze go nienawidziłam. Czym niby jest lepszy, że wolisz jego niż mnie? Co sądzisz, Tatsumi? Dlatego.
Nie! Przestań! Nie rób tego!